Rodzina 33. Tydzień drugi. Przymierze. Relacja między małżonkami. Oby się tak zespolili w jedno. Z Ewangelii Świętego Jana. Dzień siódmy. Święta Rodzina. Kryzysy i trudy relacji małżeńskiej. Wokół tajemnicy zwiastowania i nawiedzenia. Modlitewne rozważanie dnia. Ewangeliczne tajemnice zwiastowania anielskiego oraz nawiedzenia świętej Elżbiety ukazują nam doświadczenie relacji z Bogiem, które stało się dla Maryi i Józefa źródłem poważnego małżeńskiego kryzysu. Przyjrzyjmy się tym wydarzeniom w duchu modlitwy oraz pozwólmy, aby stały się dla nas impulsem do bliższej relacji ze świętą rodziną. Posłał Bóg anioła do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Bóg posyła anioła do Maryi, która jest już poślubiona Józefowi. Ktoś mógłby zapytać, czy Bóg nie powinien najpierw spytać Józefa? To słowo pokazuje nam, że osobista relacja Boga z człowiekiem jest zawsze pierwsza, bez względu na to, czy ten człowiek żyje w zakonie, czy w małżeństwie. Bóg jest pierwszy. Bóg jest Panem. On jest celem i drogą. To pierwszeństwo Boga może prowadzić nas do kryzysów, które wbrew pozorom są wielkim błogosławieństwem. Jest to wyraz szczególnej dojrzałości, kiedy jako mąż uznajesz pierwszeństwo Boga i służysz tej historii miłości, jaka jest między Bogiem a twoją żoną. Jest to wyraz szczególnej dojrzałości, kiedy jako żona uznajesz pierwszeństwo Boga i służysz tej historii przyjaźni, jaka jest między Bogiem a twoim mężem. Modlitwa męża. Maryjo, naucz mnie służyć tej relacji, jaka łączy moją żonę z Bogiem. Modlitwa żony. Maryjo, naucz mnie służyć tej relacji, jaka łączy mojego męża z Bogiem. Tak samo czynił Józef. Widać to po reakcji na objawienie mu prawdy. Z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Józef mógł w tej sytuacji zareagować bardzo różnie, a przecież czytamy, że rozradował się z tego, co Bóg uczynił Maryi. Warto zadać sobie tutaj pytanie, czy jako mąż lub żona cieszę się tym, co Bóg czyni w życiu mojego współmałżonka. Modlitwa męża. Józefie, naucz mnie cieszyć się wszystkim, co Bóg czyni w życiu mojej żony. Modlitwa żony. Józefie, naucz mnie cieszyć się wszystkim, co Bóg czyni w życiu mojego męża.
Co musiał czuć Józef w tym czasie od momentu, kiedy dostrzegł, że Maryja jest brzemienna do chwili, w której została mu objawiona prawda? Cały jego świat legł w gruzach. Wszystkie oczekiwania wobec Maryi rozbiły się w drobny mak. Wszystko wskazywało w niepodważalny sposób na to, że został zdradzony. Ta sytuacja pokazuje nam, jak wielką walkę trzeba czasem stoczyć, aby nie ulec pokusie zwątpienia w to, że Bóg i dobro zwyciężą w sercu mojego męża czy mojej żony. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, pomóżcie nam przezwyciężyć wszelkie pokusy zwątpienia w to, że Bóg zwycięży w naszym małżeństwie. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Po prostu szok. Maryja nie tylko doświadcza czegoś, czego Józef nie rozumie i w ogóle tego nie wyjaśnia, ale jeszcze do tego opuszcza Józefa na 3 miesiące. To pokazuje, jak bardzo święty Józef ufał Maryi, jak bardzo ją szanował. Zapewne miał zupełnie inne plany, potrafił jednak ustąpić. Owocem tej dojrzałej miłości, która służy umiłowanej osobie i jej relacji z Bogiem, jest uległość. Modlitwa małżonków. Święty Józefie, ucz nas każdego dnia wzajemnej uległości. Wyproś nam łaskę pokory, która zawsze potrafi ustąpić drugiemu. Niezrozumienie, rozczarowanie, rozdarte serce, pytania bez odpowiedzi, pokusy, pozory zła i zdrady, wzburzone emocje i przeszywający trudny do zniesienia ból. To wszystko było doświadczeniem Maryi oraz Józefa. Przez te doświadczenia Maryja i Józef mogą nas jeszcze lepiej zrozumieć i jeszcze pełniej nam dopomagać. Pytania do dialogu małżeńskiego. Pytanie pierwsze. Co uznajecie za główne wyzwanie, trudność do pokonania w najbliższym czasie i jak zamierzacie sobie z nimi poradzić? Pytanie drugie. Jakie są główne problemy codzienności, o których nie rozmawiamy, a które zbierają się do czasu wybuchu kłótni? Pytanie trzecie. Jakie miejsce zajmuje Bóg w naszych problemach? Czy liczymy wyłącznie na siebie? Co robimy w obliczu problemu do rozwiązania? Zadanie dnia. Wypisz w swoim rekolekcyjnym dzienniku od 1 do 3 rzeczy, które cię najbardziej poruszyły w drugim tygodniu rekolekcji. Zapisz obok pomysły na to, jak to wprowadzić w życie.
Refleksje oraz świadectwa małżonków. Irek i Lidka. Mówi Irek. Chciałbym podzielić się doświadczeniem utraty czworga z naszych dzieci. Chcę wyrazić, że ból takiej utraty w męskim sercu jest również bardzo dotkliwy. Nie taki sam jak u matki, ale też to przeżywamy i dociera to do nas, gdy po latach ten ból wraca. Jakiś czas temu byliśmy na mszy świętej z okazji Dnia Dziecka Utraconego. Ból wrócił. Cały czas stawiam to pytanie, co mogło być zrobione inaczej po mojej stronie, by te dzieci były z nami. Po chwili namysłu odpowiadam sobie, że to jest przecież błogosławieństwo, bo jako małżonkowie byliśmy z Bogiem Ojcem w akcie stworzenia i powołania do istnienia tego życia z duszą nieśmiertelną. Wierzymy, że te dzieci są teraz w niebie i mam nadzieję, że orędują za nami. Wierzę w to, modlimy się o to, prosimy je o konkretne wstawiennictwo. 4 z 8 dzieci mamy już w niebie, więc teraz skupiamy się na pozostałej czwórce. A nasze małe anioły prosimy o to, by nam pomagały i wypraszały wszystkie potrzebne dla nas łaski. Mówi Lidia. Staram się wczuć w ten kryzys zwiastowania i nawiedzenia. Odczytuję to od strony kobiety, która jest już żoną, a jeszcze nie jest mamą. Pamiętam tę świadomość, że za chwilę będzie już po mnie widać, że jestem mamą. Wiele kobiet zaczyna mieć w tym momencie kryzys, jak będzie wyglądało moje ciało, jak ono się zmieni, czy będę w tym stanie przyjęta i zaakceptowana, czy będę kochana w pełni i jak będę odbierała reakcję mojego ciała, mojego organizmu. Jednocześnie niesamowite jest to, że człowiek pod jej sercem jest zupełnie inny niż ona. Jest podarowany przez Pana Boga, jest niesamowitym darem, który ona czuje, którego poznaje i do którego jest przywiązana od samego poczęcia. To jest owoc naszej miłości, który mam w jakiś sposób objawić, pokazać mężowi, nauczyć go kochać. Myślę, że tak było za każdym razem w naszym przypadku, a szczególnie w tym pierwszym momencie, przy spotkaniu z Panem Bogiem, który daje nam nowe życie po raz pierwszy. Łukasz i Agnieszka. Chcielibyśmy na koniec podzielić się pewną praktyczną wiedzą, która nam pomogła. John Gottman przeprowadził badania nad wieloma małżeństwami z dłuższym stażem i wyodrębnił 4 cechy małżeństw, które nazwał disasters, czyli katastrofalnymi, pędzącymi ku katastrofie. Małżeństwa masters i disasters. Te małżeństwa, nazwijmy to katastrofalne, cechują się 4 rzeczami, które autor nazwał 4 jeźdźcami apokalipsy.
Cechy te dotyczą komunikacji. Pierwsza z nich to krytycyzm, czyli taka negatywna postawa i podejście do tego, co mówi i robi współmałżonek, która nie ocenia tego, co zrobił, tylko jego samego. Bardzo często pojawiają się w takiej komunikacji tak zwane kwantyfikatory. Ty zawsze, ty nigdy, bo ty zawsze gotujesz ten obiad źle, bo ty nigdy nie myślisz o tym, że chciałabym dostać kwiaty. No cokolwiek. Taki sposób mówienia, bo ty, bo ty, atakuje mnie, a dodatkowo przez używanie słów zawsze i nigdy jest nacechowany beznadzieją. Mogę się czuć przekreślona. To może nawet wpędzić współmałżonka w depresję. Druga cecha to pogarda, czyli mówienie o współmałżonku z pozycji wyższości, że ja ci tu teraz powiem, ty mnie słuchaj, ja wiem lepiej. Ja znam tę sytuację dokładniej, ty tylko siedzisz w domu, ja jestem światowcem i wytłumaczę ci, jak działa związek, świat. W takiej komunikacji często używa się różnego rodzaju stereotypów. Taka pogarda jest jeszcze gorsza od krytycyzmu, bo ona po prostu zaburza i niszczy naszą relację przyjaźni. Taki rodzaj komunikacji stawia agresora dużo wyżej ode mnie i potem bardzo trudno odbudować tę dobrą relację między małżonkami. Trudno, ale nie jest to niemożliwe. Trzecia cecha to obronność, która polega na tym, że na wszystko, co trafia do mnie, na wszelkie uwagi czy argumenty reaguję obroną. Wycofuję się do okopów. Cały ten problem i konflikt to jest wina drugiej strony, bo ty zrobiłeś to i to. Ty jesteś taki, że po prostu ja nie mam za co przepraszać. Czwarta cecha, która jest wynikiem pierwszych trzech, to kamienny mur. To znaczy, że już nie mamy relacji ze sobą, że budujemy mur. Nie chcemy mieć ze sobą większego związku, przestajemy budować relacje, a nawet przestajemy już próbować ją budować. Wielu z nas zna takie domy, w których ludzie żyją osobno. Już tyle zła się między nimi wydarzyło, że oni po prostu osobno żyją. Mają wręcz osobne półki w lodówce. Małżonkowie nie mają swojej sypialni, mają osobne pokoje, czasem osobne piętra. Zupełnie osobne przestrzenie. Można powiedzieć, że mijamy się jak w mieszkaniu studenckim, ale każdy ma swoje życie, każdy ma swoją prywatność. Nie wchodzimy sobie w drogę. Po prostu stajemy się sobie obcy, jak współlokatorzy. Czyli, kochani małżonkowie, uważajcie na krytycyzm, pogardę, obronność i kamienny mur, który jest wynikiem tych pierwszych trzech. Nie dajmy się jeźdźcom. Jak to w praktyce przełożyć na codzienność? Ćwiczenia duchowe. Oto propozycje prostych duchowych praktyk. Spróbuj podjąć praktykę uległości wobec męża, żony. Każdy dzień stwarza takie możliwości. Nie przegap żadnej okazji, aby wzrastać w pokorze. Pamiętaj, Bóg pokornym łaskę daje. Jako mąż i głowa rodziny zawierz wasze małżeństwo i kościół domowy świętemu Józefowi. Polecaj mu konkretne sprawy. Papieże ustanowili Józefa patronem kościoła, ale tylko ty możesz go ustanowić patronem waszego domowego kościoła.
Jako żona i dusza waszej rodziny zawierz Maryi wasze małżeństwo oraz wszystkie łączące was relacje. Pozwól Maryi, aby pomagała ci odkrywać piękno twojego powołania jako kobiety, umiłowanej córki ojca, żony oraz matki. Nawet jeśli nie masz dzieci, jesteś powołana do macierzyństwa duchowego. Wspólna modlitwa męża i żony. Zawierzenie i oddanie trudów relacji małżeńskiej. Maryjo, Józefie, oddajemy Wam dzisiaj i zawierzamy nasze małżeństwo oraz naszą rodzinę. W szczególny sposób zawierzamy Wam wszystkie trudności, cierpienia oraz zranienia naszej relacji małżeńskiej. Przez Wasze wstawiennictwo wyproście nam łaskę miłości, która jest większa od wszelkich przeciwności. Amen. Na koniec zabierz słowo. Weź ze sobą to jedno zdanie, które Bóg wypowiedział do ciebie. Rozważaj je w sercu i powtarzaj wielokrotnie, aż do następnego rozważania, aby wniknęło jak najgłębiej do twojej duszy. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Z Ewangelii Świętego Jana.